Dziś stajemy tu wszyscy, aby wspólnie uczestniczyć w jednym z najważniejszych momentów w naszym życiu – złożeniu przysięgi wojskowej. To chwila, która nie tylko symbolizuje gotowość do służby, ale i nasze głębokie przekonanie o obowiązku wobec, wobec naszej ojczyzny. Przed tym sztandarem, z pełną świadomością odpowiedzialności, wypowiedzieliśmy słowa przysięgi na wierność Rzeczypospolitej Polskiej, wstępując w szeregi piątej Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej, która od lat daje przykład gotowości, poświęcenia i oddania lokalnym społecznościom. Jesteśmy dumni z bycia częścią piątej, piątego rodzaju sił zbrojnych, którego misją jest nie tylko obrona kraju, ale także pomoc i wsparcie obywateli w chwilach kryzysu. W imieniu swoich koleżanek i kolegów chcę podziękować wszystkim, którzy wspierali nas w podjęciu tej decyzji i przeprowadzili przez pierwszy etap szkolenia podstawowego. Dziękujemy instruktorom, dowódcom, rodzinom i znajomym. To dzięki Wam mieliśmy w sobie duże pokłady determinacji, dzięki której możemy stać przed Wami gotowi na kolejne wyzwania. Jesteśmy przekonani, że służba w piątej Mazowieckiej Brygadzie Obrony Terytorialnej będzie dla nas nie tylko czasem nauki, ale również wielką, zaszczytną misją, której celem jest ochrona naszej przyszłości, naszych bliskich oraz wszystkich obywateli Polski. Zawsze gotowi? Zawsze blisko!